Witajcie moi kochani, a dzisiaj, jak już się domyślacie, kartami Erat Aliquanto zrobimy sobie lustro, bo dawno nie było, chyba ostatnie lustro robiłam jeszcze na urlopie, a to dzisiaj sobie zobaczymy, co tam się dzieje w tych sprawach love, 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 bo to Was chyba najbardziej interesuje. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Lustro. Najpierw sobie zobaczymy w Twoje myśli, uczucia i zamiary, a później sobie sprawdzimy e, tego Twojego ukochanego czy ukochaną, co on myśli, co on czuje i co zamierza zrobić w Twoim kierunku. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Ok. To ruszamy. Twoje myśli w jego kierunku. Co się dzieje tak świadomie w Twoich myślach, jeśli o nim myślisz? Ok. Mhm. Kochani, mamy dwie opcje. Mamy dwie opcje, ale to zaraz Wam powiem. Co Twoje uczucia, co czujesz do niego? Mhm. Mamy kobolda. Ajajajajaj. A, czujesz, że ktoś Ci ukradł go. No, ale patrzymy dalej. <laughs> Dużo kart nam wypada, no ale bierzemy wszystkie, bo to będzie chyba intensywne lustro. Coś już tak czuję. I Twoje kolejne kroki. Nie, czekajcie, te wypadły jako pierwsze, więc robimy tak, tak, tak. I jeszcze jedną kartę wezmę. No dobra, mamy dwie. Mhm.
Na spodzie energia główna wróżka. I dokładnie tak to czułam. I Ty też to czujesz, kochanie. No ale dobra, pomalutku. Twoje myśli. I tak jak powiedziałam, w myślach mogą być dwie opcje. Czekasz na komunikację, kiedy on się odezwie, chcesz tej komunikacji, bądź też zastanawiasz się nad komunikacją z Twojej strony w jego kierunku. Ale bardziej powiem tak. Ty czekasz na komunikację, Ty chciałabyś, aby znowu coś się rozwinęło. Chciałabyś, bo Ty chronisz tą e, relację. Chciałabyś, aby coś na nowo się rozpoczęło między Wami. Um, tak naprawdę to widzisz w nim, Twoje myśli e, krążą wokół tego, że to jest egoista. I że właśnie jego egoizm, egoizmus, ja już zaczynam po niemiecku, <laughs> jego egoizm mógł właśnie ukraść Wam te piękne chwile. Ogólnie chciałabyś tej miłości, dla Ciebie to jest prawdziwa miłość. Chciałabyś spotkania, chciałabyś, żeby on się odezwał, chciałabyś, żeby coś się rozpoczęło. Chciałabyś właśnie tych pięknych, romantycznych chwil. Może o tym myślisz, może właśnie myślisz o tym, jak to było fajnie, jak zaczynaliście, jak, jak była wymiana komunikacji, czyli wiecie, jakieś wiadomości i tak dalej. Te, te piękne momenty między Wami, może nawet krótkie, bo karta świetlika mówi o tych krótkich momentach, o tych szansach trzeba wykorzystać. Więc i tak to może być. No w każdym bądź razie, jeśli chodzi o myśli, to nie są złe. Jeśli chodzi o uczucia, to tak jak powiedziałam zaraz, jak mi ten kobold pierwszy wyskoczył. Kochani, tutaj ktoś się wkradł i ktoś ci to go ukradł. Nawet jeśli nie wiesz tego oficjalnie, to twoje serce to czuje, bo mówimy o tym poziomie serca. Ktoś ci ukradł to najdroższe, najbardziej ukochane. To serce by chciało takiej szczerej komunikacji, bo tego nie było. Dla ciebie te piękne, bliskie momenty były taką wonią dla twojego serca. No i tutaj tym razem to właśnie jego zapach, jego erotyka to było dla ciebie coś naprawdę mega pięknego. I słuchajcie, mamy prawdziwą miłość, mamy słowika i mamy miotłę.
Tu jest ta mocna miłość, głęboko zakorzeniona w Twoim sercu, ale Ty na ten moment próbujesz odsunąć ją. Mamy jako ostatnią miotła, miotła zamiata. Więc albo już wyzamiatałaś, albo próbujesz wyzamiatać, ale czy miłość się da wyzamiatać? Serca? Z głowy możesz jeszcze sobie wytłumaczyć racjonalnie. Jeśli to będziesz robiła intensywnie, no to głowa, bo głowa to wiecie, to jest taki, po niemiecku to jest po prostu Arschloch, nie? Po polsku jakby, no taki drań, nie? I ten drań sobie może wszystko racjonalnie wymyśleć, ale serce, mm, śmiem wątpić, ale robisz wszystko, żeby go wykurzyć z tego serducha, nie? Bo czujesz, że ci go już ktoś ukradł. A co zrobisz w jego kierunku? A, te, a tą, tym złodziejem mogła być ta czarna wróżka. Całkiem możliwe, że stanęła między wami jakaś osoba trzecia bardzo ciemnej energii. Namotała, zamotała, ukradła. Co zamierzasz zrobić? Powiem Ci, kochanie, tak. E, wy jesteście w procesie i Ty wiesz. Ty czekasz na jego ruch. Bo karta dorożki, w której siedzi pan, e, to jest takie oczekiwanie na jego ruch. I Ty mówisz, ok, ja czekam na jego ruch. Jak zatęskni, to ruszy. Jeśli, yy, jeśli nie zatęskni, no to trudno, to ja nic nie zrobię. Ale Ty masz gdzieś tam, wierzysz, że on dostaje, dostanie jakiejś jasności, kto tak naprawdę jest jego obfitością. Czyli nie widzę tutaj, żebyś miała jakieś wielkie zamiary w jego kierunku. Bardziej czuję tą energię, Ty się odsunęłaś gdzieś na bok, bo wiesz, że ktoś go ukradł. I albo zatęskni i ruszy w Twoim kierunku, jeśli dostanie jasność, kto jest jego obfitością, bo w sumie tu też dobrze czujesz, tu masz rację, że ta czarna wróżka, ta, która ci ukradła, mamy i wróżkę, i kobolda, no nie jest dla niego dobra. I, i tu ci intuicja bardzo dobrze podpowiada. Jeśli tak jest oczywiście. I ty mówisz, ja się odsuwam. Jak on zatęskni, będzie chciał ruszyć w tym procesie, dostanie jasność, kto tak naprawdę jest jego szczęściem, no to zobaczymy dalej. Ok. Zobaczmy, jaka runa leży na twoim, na twojej energii. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa leży na twojej energii? O, Miałam trzy, ale uciekły. Dobra. No, dla Ciebie to jest mocne połączenie. To jest otala na sercu. Czyli energetycznie jesteście w Twoim mniemaniu. Zaraz zobaczymy, jakie mniemanie on ma. Bardzo mocne połączenie i tego nie da się rozwiązać. Mamy, nie dość, że mamy otalę, to jeszcze mamy dwa razy Kenas, kochani, i dwa razy Giebo. Kenas to jest ogień, to jest właśnie pasja, a Giebo to jest dar, dar serca. Czyli tak Ty widzisz to wasze połączenie. I Ty wiesz, że nawet jeśli tam jest jakaś kobieta, która Ci go ukradła po prostu, czy skradła jego serce, czy serce to nie wiem, ale zaraz zobaczymy. Ale na pewno Ci ukradła tą osobę, która była dla Ciebie najważniejsza. To Ty i tak wiesz, że tego połączenia nie da się e, rozłączyć. Zobaczmy, jak uni- jaką radę, czy jak widzi uniwersum Twoje podejście do niego. No. Ty byłabyś w stanie, mówi uniwersum, mu się na nowo, na nowo mu zaufać, zawierzyć, oddać mu się, ale wtedy on musiałby rozstać się z tym, co ci go ukradło, z czymś, z kimś. Ale właśnie to oddanie się. Tu uniwersum mówi, że byłabyś w stanie znowu się oddać, aby zakończyć, oddać. Nie wie, wie, wiecie, o co chodzi. Takie oddanie się całej. Nie, tu nie chodzi o tą fizyczność. O zaufanie, oddanie się, o e, właśnie spróbowanie może jeszcze raz. Najważniejsze, żeby się skończył ten moment rozstania, żeby znowu ta więź się nawiązała. Ale tak jak mówię, tutaj według Twojej energii bym powiedziała, e, że Tobie, Ty nie zrobisz nic, Ty się odsunęłaś w cień i powiesz albo zatęskni, dostanie jasność, z kim jest, to wtedy zobaczymy dalej. Tak to właśnie czuję. Co chciałabyś mu powiedzieć od serca? Co chciałabyś mu powiedzieć od serca? Patrzcie, jak pasuje ta karta. Nawet jeśli jesteśmy od siebie odłączeni, rozłączeni, to nasze dusze są połączone. Miłość pokona czas i przestrzeń. My nie będziemy za sobą tęsknić. Czyli ty jesteś, ta karta również mówi, ja cię kocham. Nawet jeśli nie jesteśmy razem, to i tak ta miłość zostanie.
Ok. To mamy Twoją energię. Teraz patrzymy w energię tego Twojego ukochanego, bo na pewno jest ukochany. Kurczę, mało placu tu mam, ale dobra. To teraz patrzymy w jego energię. Jego myśli w Twoim kierunku. Wiecie co, chyba za dużo. A nie, dobra, może być. E, mamy klepsydrę, mamy kryształ górski, mamy niedź... Yeah. Dobra, fajnie. Chyba jednak Twoja intuicja, Twoje serce Ci dobrze podpowiada. Jego uczucia. Mhm. Aj, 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 ale mamy karty. Ale mamy lustro dzisiaj. Jego uczucia w Twoim kierunku i kolejne kroki. <laughs> To, co Ty czujesz, to on już wie. I to, co, nad czym Ty się zastanawiasz, to przyjdzie. Energia główna. Pan się jeszcze ukrywa za tym płotem różanym, ale Cię bacznie obserwuje. A jego myśli. Powiem Wam tak, długo czasu potrzebował, to są jego myśli, długo czasu potrzebował, aby dostać jasności, że on jest Twoją bratnią duszą i że to Ty jesteś tym miodem, którego on chce. I z kartą Przebiśniega chciałby, aby coś, na, aby te lody stopniały i coś nowego, pięknego się narodziło. U Ciebie mamy tego jelonka, który praktycznie mówi o podobnej energii, bo to jest nowy początek, coś małymi kroczkami, coś, co jest warte ochrony, ma się rozwijać. U niego mamy przebiśniega, to jest podobna energia. Co czuje do Ciebie? Oczywiście to, co Tobie się pokazało w runie, czyli ta otala, tego nie można rozerwać. I powiem Wam tak, on wie, że to połączenie jest bardzo mocne, jesteście mocno połączeni, ale przeszkadza czarna wróżka. No, czyli kochanie, nawet jak nie wie, nie wie, że kogoś ma, czy jest w tej czarnej energii, bo tą czarną wróżką może być, nie wiem, jego uzależnienie, alkohol, prochy, nie wiem, czarną wróżką może być więzienie, czarną wróżką może być złe towarzystwo, czarną wróżką może być dystans. Dla każdego to będzie inaczej. Ale jedno jest pewne, że na poziomie serca on wie, że ta czarna wróżka Jest mu potrzebna do tego, do tego życia na zewnątrz, pomimo tego, że są głębokie uczucia do ciebie. Tą czarną wróżką będzie coś, co ma wpływ na jego życie takie oficjalne, społeczne, otwarte. Czyli mamy tą czarną wróżkę, która blokuje waszą relację. Czy to jest inna osoba, czy to są, tak jak powiedziałam, uzależnienia, dystans, wszystko, żeby nie było, że ja tylko tłumaczę na, na tą osobę trzecią. Ona też blokuje taki wasz oficjalny związek, może wasze spotkania gdzieś na zewnątrz. Ale jedno jest pewne, zobaczcie, kochani, jest otala i są, jest złota rybka. Tu są głębokie uczucia, on czuje to mocne połączenie z tobą. Zdecydowanie, ale czarna wróżka blokuje teraz to, żebyście się mogli spotykać, żebyście mogli oficjalnie może żyć tą relacją. Bądź też ta czarna wróżka jest mu potrzebna właśnie na przykład do tego wizerunku na zewnątrz. Co zrobi w twoim kierunku, kochanie? Po tym jak wyjdzie za tego swojego płotu, nie? Jak ten kargul, to on ruszy w twoim kierunku jako twoja bratnia dusza. I zobaczcie, mamy tego jelonka, on będzie chciał tego nowego początku. Bo on tutaj dostał jasność. To, na co ty liczyłaś, to dokładnie tutaj się wydarzy. On dostał jasność, że jesteście bratnimi duszami i on ruszy w twoim kierunku, bo on wie, że ty jesteś na niego otwarta. Czyli tu muszę powiedzieć, że wy się bardzo dobrze telepatycznie <laughs> komunikujecie. On wie, że jeśli on ruszy w twoim kierunku, to ty powiesz ok. To nam też wyszło w, w twojej energii, a on to odbiera. Ja myślę, że to, co ty czujesz, to spowoduje to, że on bez lęku ruszy w twoim kierunku, bo zdecydowanie ruszy, bo on jest przekonany, że ty jesteś na niego otwarta. I tak ogólnie jest. Dobra, zobaczmy. Także kochani, pamiętajcie, jeśli macie połączenie z bratnią duszą, uważajcie na wasze myśli, bo oni to wszystko odbierają energetycznie. Jeśli jesteś w energii złości, niech spada, nienawidzę, kawał tego i tamtego, narcyz, oszust i tak dalej, yy, ale serce ci mówi, ja go kocham, ja bym chciał, żeby się tak odezwał, Boże. Ale nie, to jest cham, czyli mamy tutaj tą walkę i twoje myśli do niego docierają. No jeśli czuje twoją złość, czy twoją pogardę nawet, no to przecież nie ma co się łudzić, dziewczyny i chłopaki, to nie odważy się ruszyć.
Ale jeśli odbiera właśnie Twoje myśli, że Ty chciałabyś spotkania, że czekasz na jego ruch, że jak zrozumie, jak zatęskni, to okej, ja się otwieram. Ważne, żeby się skończyła ta stagnacja, ta, to rozstanie między nami. Bo Ty cały czas czujesz to połączenie. I on odbiera, ja tutaj czuję zdecydowanie to telepatyczne połączenie, on odbiera Twoje myśli i dokładnie zrobi tak, jak Ty to czujesz, jak Ty myślisz, jakie Twoje życzenia, marzenia właśnie, to tak będzie. On na pewno ruszy w Twoim kierunku, jeśli idziesz w rezonans oczywiście. Zobaczmy, jaka runa leży na jego energii. Ha! I mamy Manas. Ze spotkania, z relacji będzie związek, kochani. On będzie chciał tego związku. I tak jak mówię, dla jednych tą czarną wróżką mogą być właśnie jakieś wpływy z zewnątrz, dla innych będzie to osoba trzecia. Ale on doznaje teraz jasności, że on jest Twoją bratnią duszą i on by chciał stopić te lody i żeby coś się zaczęło właśnie z tego rodzić. Na poziomie serca on wie, że w Waszym połączeniu zaistniała ta czarna energia, ta czarna wróżka, która właśnie blokowała Wasze może spotkania, to, że możecie żyć oficjalnie tą relacją, ale uczucia są bardzo głębokie. I tak jak mówię, i ruszy, i całkiem możliwe z tą runą Manas będzie chciał związku, bo on wie, że Ty jesteś otwarta. Co chciałby Ci powiedzieć o... Nie, najpierw zobaczmy, jak uniwersum widzi jego podejście do Ciebie. Co tu jest ważne. No, tu jest ta seksualność, kochani. Dla niego bardzo ważna jest ta seksualność. I on tylko ma nadzieję, że jeśli on ruszy, to Ty dopuścisz właśnie tą seksualność, to zbliżenie. Bo tutaj praktycznie on bardzo mocno za to on tęskni. Ale tutaj mamy właśnie, tak jak powiedziałam, bratnie dusze, kiedy się odbieracie telepatycznie, więc w takim połączeniu bratnich dusz to, to ta cielesność jest bardzo, bardzo mocna. I powiem Wam tak, no w połączeniach bratnich dusz możecie mi napisać w komentarzach, również na poziomie energetycznym często odbywa się akt.
I to się przeżywa tak, jakby to było realnie. No ogólnie to jest realnie, tylko tej osoby nie ma, nie ma tego ciała, ale energetycznie można wszystko przeżyć, kochani. E, nawet jak tej osoby nie ma, ale energetycznie to jest tak intensywne, że kończy się, no jak się kończy takie normalne, wiecie, zbliżenie dwóch osób, które się bardzo mocno kochają, nie? No, Zygmunt mi potwierdził, także jestem ciekawa, czy ktoś z Was właśnie przeżył takie, to się zazwyczaj odbywa w czasie snu. Właśnie połączenie ze swoją bratnią duszą. Co on chciałby Ci powiedzieć od serca? On mówi, że dla niego <laughs> właśnie to jest połączenie bratnich dusz. To jest święte połączenie i on chroni ten związek jak wielki skarb. Teraz zobaczymy, jaka runa jest wspólna dla Was obojga. No mamy księżyc. A księżyc wiemy. Po pierwsze, ogólnie to jest symbol księżyca, ale księżyc mówi o uczuciach, ale też mówi, że nadchodzą długoterminowe zmiany, przejścia, zmiany. To są jakieś ukryte plany. Tutaj jest bardzo mocna w tej relacji Twoja kobieca energia. Może też są jeszcze jakieś tajemnice. Może Ty masz tajemnicę, może on, bo księżyc również mówi o tym, co ukryte, to o, właśnie o tajemnicach. Dobrze, kochani, to jeszcze zobaczmy, jaka jest wspólna karta od uniwersum dla Was odnośnie Waszego związku. Tutaj ta karta mówi, że właściwie to oboje nie, nie możecie, um, nie możecie ulegać jakimś schematom, a już na pewno nie, jeśli dojdzie do tego połączenia cielesnego. Czyli żadnych schematów, żadnych y, właśnie takich norm, y, żadnych ograniczeń. Ta miłość ma być wolna, ona ma płynąć. Ale jaja. Nie wiem, o, to są moje poduszki. Zobaczcie, oboje mamy na spodzie kocham cię. Czyli ty go kochasz, on cię kocha, wy się kochacie. Jakaś tam była piosenka góralska. O Jezu, no. Ja go kocham, ty go kochasz, my się kochamy. Nie wiem, czy to było po góralsku, czy po śląsku, czy po nijakiemu, ale tak mi się zachciało powiedzieć. Musicie to sobie przyjąć. Um, coś jeszcze chciałam. Wiecie co, ja wezmę sobie... Ach, te karty. Weźmiemy sobie jeszcze... Kiedy tu się coś może zadziać? Dla kogo i kiedy?
A, oczywiście jeszcze, poczekajcie, wróćmy do lustra. Ile mamy? Mamy kryształ górski, to jest jedna karta. Mamy jelonka, dwie karty. Ale ogólnie bar-, no, róż, ym, rzeczywiście się odzwierciedlacie. Może trochę innymi kartami, ale, ale tak jak mówię, to jest to telepatyczne połączenie. Co mamy? Czas nauki. Tutaj chodzi właśnie, ha, no tu uniwersum mówi, to był czas nauki dla ciebie i dla niego. Tutaj prze-, przepracowywaliście lekcje. No i chodzi o e, cel z przeznaczenia. Tutaj wasza wiara, wasze nadzieje i manifestacje się spełnią. Jeszcze jedną kartę wezmę. No trochę mamy. I czas na miłość. Miłość do siebie. I słuchajcie, kochani, tu było tak chyba, oboje musieliście wejść w tą miłość do siebie. Dopiero po tym we-, wejdzie obfitość w wasze życie. Ja czuję, że to by było teraz, a później będzie partnerstwo. I ostatnia karta teraz, godziny, minuty. Dla niektórych z Was, kochani, od raz, od razu mi piszcie, jak się rzeczywiście w bardzo krótkim czasie, do godziny, do kilku godzin, w ciągu doby odezwie ta wasza bratnia dusza. I będzie chciała chyba drugiej szansy, kochani. No. Kilka szansów weźmiemy i co nam się pokazała? Literka P, literka R, literka O, literka G, literka jeszcze raz P. Mamy czterolistną koniczynkę, no nie muszę tłumaczyć. Słoneczko wyjdzie zza chmurki. Mamy anielskie skrzydło, czyli wiecie, ci na górze działają. I mamy listek. Srebrny listek. I złoty. Wiecie co? Pokazały mi się właśnie e, tatuaże. Która z Was ma tatuaż w formie właśnie anielskiego skrzydełka? To będzie mały tatuaż, nie na całe plecy. I też właśnie listki. E, I też nie będzie to kolorowy tatuaż tego listku, tylko będą może motywy z listkami, bądź jeden listek, ale to będzie taki czarno-biały. Dobra. To cóż, kochani, to ja kończę. Jestem ciekawa, co mi powiecie do tego czytania. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Wasza Agnieszka.